No więc dotarł mi taki zestaw do robienia linek. Jest to zestaw przeznaczony ogólnie dla motocykli pod linki gazu albo linki sprzęgła. Tutaj mamy ten wkład, pancerz, jakieś złączki, dodali jakąś naklejkę i tutaj mamy instrukcję obsługi. Jedyne tylko jeszcze, czego nie jestem pewien, to nie wiem, czy nie będzie ten zestaw za krótki, jako że tutaj przepustnicę mam po tej stronie, a pedał gazu jest po tamtej stronie, także no troszkę tej linki potrzebuję, także no zrobię sobie jakieś przymiarki i zobaczę, czy jestem w stanie coś z tego zrobić, żeby to po prostu prawidłowo działało. Dobra, tutaj mam starą linkę wyciągniętą, tutaj sobie ją po prostu rozciąłem, żeby wyciągnąć ten wkład z pancerza. Teraz co muszę zrobić, to tutaj te końcówki tylko poprzekładać na ten nowy wkład. Tutaj sobie długościowo przygotowałem nowy pancerz i już ogólnie go tutaj założyłem. Miałem to Wam nagrywać i pokazywać, ale poszło szybciej niż się spodziewałem. I ogólnie tutaj już mamy założone. I idzie sobie tam. I tutaj zrobiłem coś takiego, że żeby nie ciągnąć tej linki całkowicie tam do środka przez ścianę grodziową i tak dalej, i tych wszystkich złączek i końcówek przekładać, to po prostu tutaj stary pancerz obciąłem, użyłem sobie taką tą złączkę regulacyjną i po prostu połączyłem stary pancerz z nowym. Tutaj przy okazji sobie założyłem to tutaj to jest taka osłona zabezpieczająca przed wysoką temperaturą, żeby ten teflon, co jest tam w środku w tej lince, żeby się nie stopił czy coś, także to jest dodatkowe takie zabezpieczenie. No i to ogólnie już mam, powiedzmy, połączone, także teraz sobie przełożę to, co Wam przed chwilą pokazywałem, tą końcóweczkę i będę próbował wpuścić nową linkę do pancerza i już później samą końcówkę którąś z tych po prostu zagnieść przy przepustnicy i zobaczę, czy będzie to działało, także zaraz Wam pokażę. No dobra, więc tutaj lineczka zrobiona, tutaj tą końcówkę sobie zalutowałem i w razie czego dałem sobie tutaj opaskę zaciskową, żeby ta linka nie wyskoczyła. I tutaj Wam pokażę już, jak to działa. Teraz jest wciśnięte na maksa.
I jak widać, wszystko sobie ładnie działa, także to powinno być bezproblemowo. Dobra, tutaj jeszcze dotarło mi kilka przesyłek, mianowicie tutaj jest taka rurka, ogólnie w większości jest to miedź z domieszką chyba mosiądzu. Wykorzystam ją do zrobienia sobie chłodniczki wspomagania, przynajmniej spróbuję, bo już Wam pokażę, co się stało. Tutaj jest stara chłodniczka, tak samo średnica 10 mm, jest to wykonane z aluminium. Tutaj miałem jedną zapasową i tak, jeśli próbuję się to wyprofilować bez napełnienia jej w środku czymś, to się załamuje. Gdy się ją napełni w środku czymś, to po prostu ścianka się rozrywa i najmniejszy promień, jaki jestem w stanie osiągnąć, jest to coś takiego, co po prostu jest no, dla mnie bezużyteczne. Dlatego spróbuję to wyprofilować właśnie z takiej rurki, no nazwijmy to miedzianej. Ma ona też średnicę 10 mm i mam tego 2 metry, czyli o około 60 cm więcej niż długość oryginalnej chłodniczki. Czyli biorąc pod uwagę, że miedź jest lepszym wymiennikiem ciepła niż aluminium i jest jej więcej, także powinienem w ten sposób poprawić sprawność chłodzenia układu wspomagania. No i mam nadzieję, że osiągnę to, co bym chciał, ale to do tego przejdziemy za chwilę. Następną rzeczą to dotarła mi rurka z nierdzewki. To jest to rurka, którą muszę dospawać do flanszy, do zewnętrznego wastegate'a i będzie to screamer pipe puszczony jednak w dół, bo tutaj mamy wastegate'a mamy w tym miejscu i będzie puszczony w dół w asfalt, jako że miałbym opcję, że puścić go do góry i powiedzmy wypuścić przez maskę, ale robi się problem, jeśli chodzi później o legalność takiego pojazdu, jako że tutaj po prostu wydech musi się kończyć minimum za przednim kołem, czyli jeśli by wychodził gdzieś tutaj, będzie to jeszcze nadal przed przednim kołem. Druga rzecz jest, jeśli tutaj by wystawała powiedzmy ta rurka, chociaż trochę może zostać uznana jako ostra krawędź, tak samo jak na przykład zapinka na masce albo coś w tym stylu, co po prostu może nam nie przejść przeglądu i wtedy taki samochodzik już nie będzie legalny do używania na drogach publicznych, a tutaj w tym projekcie nie o to to chodzi, bo nie ma to być typowo torowy samochód.
W przypadku torowego, no to już bym tutaj powiedzmy nie brał pod uwagę takich detali, ale ma być to głównie samochód o przeznaczeniu drogowym, także no muszę brać pod uwagę też troszeczkę prawo, żeby później nie mieć przez taką byle błahostkę po prostu utrudnień. Także screamer pipe pójdzie w dół. Następną rzeczą, jaka mi dotarła, są to złączki, kabeloczko do zagniatania czy tam lutowania. Będę wykonywał sobie przewody takiej grubości, żeby puścić tutaj z komory silnikowej do bagażnika, jako że bateria będzie teraz w bagażniku. A bez takich złączek nie byłem w stanie tego wcześniej wykonać, dlatego wszystko miałem podłączone po prostu na kablach rozruchowych. Także to jest następna rzecz do zrobienia. Następną rzeczą, która troszeczkę w sumie nie idzie tak jak planowałem, tutaj mam ten przewód do przewodu wysokiego napięcia do układu zapłonowego, do świec zapłonowych. 8 mm w podwójnym silikonie z karbonowym wkładem. Ogólnie sam przewód jest fajny, tylko zrobił się mały problem, jako że przewody, które były do tej pory, chciałem z nich wykorzystać te złączki i tutaj te powiedzmy osłonki czy kapturki i zrobił się taki problem, jako że są one przyklejone do oryginalnego kabla. Tutaj jeszcze mamy wbudowany rezystor i chyba nie będę w stanie tych po prostu samych końcówek wykorzystać i zagnieść na nowym przewodzie. Także tutaj będę musiał coś pomyśleć, jak to sobie ogarnąć, albo gdzieś po prostu znaleźć takie złączki po prostu nowe, czy da się gdzieś dokupić. Chyba że macie jakieś sugestie, to chętnie, chętnie posłucham. Także piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś pomysły, bo jest to też rzecz, która musi być zrobiona, a nie jestem w stanie teraz tego wykonać, ponieważ no, jest to nie tak, jak sobie myślałem, bo normalnie te przewody, powiedzmy, we większości samochodów jest tak, że po prostu jest on tylko wsunięty w ten kapturek, także po prostu można starą złączkę wyciągnąć, zaprasować na nowy kabel, założyć z powrotem i to wszystko gra. A tutaj jest to wszystko zaklejone, no i nie za bardzo jestem w to w stanie odzyskać bez uszkodzenia tego. Także co, najpierw biorę się za zrobienie tej chłodniczki wspomagania. Jako że tutaj na razie mam podłożony pojemnik i tam są przewody, które muszę podłączyć do chłodniczki. Chłodniczkę będę gdzieś próbował tutaj sobie zrobić takiego powiedzmy takiego węża i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No dobra, więc chłodniczka gotowa. Mniej więcej to wygląda tak. Wyszło w sumie lepiej, niż się spodziewałem. Ogólnie będzie to tutaj w tej pozycji. I tutaj zaraz mamy połączenie. Jeszcze jedyne co to muszę to wymalować. Jak wymaluję, to porobię jakieś uchwyty i zaraz Wam pokażę, jak to po prostu już będzie wyglądało. Tutaj dospawałem sobie kawałek tej rurki, żeby tu już był ten screamer pipe, powiedzmy, to ci chodzi o flanszę, żeby już była dospawana, także teraz do zrobienia reszty screamer pipe'a nie muszę już wyciągać całego wastegate'a, bo to już mam dospawane, także ta flansza mi się nie pokrzywi. Czyli po prostu ściągam jednego klampa i mogę sobie spawać dalszą część po prostu tej rurki. Także co, tutaj tego wastegate'a zakładam z powrotem już na stałe, tak jak ma być.
I biorę się za montowanie chłodniczki, bo już prawie wyschła. W sumie wygląda to całkiem, całkiem ciekawie, w sumie jak jakaś, powiedzmy, fabryczna. Nie widać, że to nawet jakaś samoróbka jest. Także będzie to chyba całkiem fajnie wyglądało. Także biorę się za montowanie wastegate'a i zaraz przechodzę do chłodniczki. Układ wspomagania już jest spięty, wszystko razem, chłodniczka zamontowana. Tutaj założyłem jednego piklampa. Tutaj jest zabezpieczone drugim piklampem, przewody podpięte. Także powinno to fajnie działać. Tutaj normalnie do B5 najczęściej, jeśli chodzi o płyn do wspomagania, to szedł zielony CHF, ale ja sobie zaleję zwykłego ATF-a czerwonego, jako że po prostu z doświadczenia wiem, że gotuje się przy troszeczkę wyższej temperaturze, a sama przekładnia i pompa, w sensie uszczelniacze w nich, wytrzymują czerwonego ATF-a, także to powinno wszystko bezproblemowo działać, bo ogólnie to no nie polecam raczej miksować płynów zielony z czerwonym, bo nie zawsze te uszczelniacze po prostu są przystosowane pod ATF i później w szybkim czasie może dojść do wycieku. Także tutaj, jeśli chodzi o ten zestaw, tą pompę i tą przekładnię, no to akurat mam przetestowane i uszczelniacze bez problemu to znoszą, także wszystko powinno być w porządku.
Tutaj zrobiłem sobie te końcówki. Jak na razie skręciłem wszystko jedną śrubką. Tutaj sobie później zrobię taki punkt po prostu startowy pod kable rozruchowe, w razie czego w przyszłości, jakby nie wiem, bateria się rozładowała czy coś. I tutaj już puszczam ten gruby czerwony. Jako że teraz już tutaj nie ma sterownika, tylko będzie w środku, tutaj mam dużo miejsca. Tutaj sobie przepuszczę przez tą gumkę, że to było szczelne. Tutaj wszystko później to zabezpieczę. I już jestem w sumie w środku. I tutaj w środku to już będę szedł pod wykładziną, tutaj po całym progu i wyjdę gdzieś tam w bagażniku i już będę sobie dopasowywał, gdzie zamontować sobie sam akumulator, ale prawdopodobnie będzie tam, gdzie było koło zapasowe, jako że jest to dość niski punkt, a akumulator troszkę waży, także ten punkt, ten ciężar po prostu będzie w miarę nisko. No i co? Wyszłem już w bagażniku. Tutaj ogólnie ten kabel, muszę ten boczek jeszcze tutaj cały rozebrać, bo ten kabel pójdzie tutaj za tą wykładziną, zamocowany, zabezpieczony tutaj do karoserii. I tutaj jakoś będzie przechodził sobie już w bok. I jeszcze tutaj muszę tak samo sobie zarobić, dolutować i zagnieść końcówkę taką jak tam pod maską, bo tutaj jeszcze jak najbliżej baterii, tam akumulatora, muszę wstawić jeszcze bezpiecznik, jako że no przy takim zestawie, gdy przekładacie spod maski akumulator do bagażnika, to wypadałoby założyć właśnie bezpiecznik jak najbliżej klemy, bo jak go nie będzie, a się ten przewód gdzieś tutaj przetrze, no to on zaczyna się po prostu rozgrzewać i pali Wam cały samochód wzdłuż, także tutaj musi być to zabezpieczone. I ja tutaj też to zrobię. Ogólnie tutaj wstawiłem sobie podstawkę, tą co była normalnie pod maską. Tutaj zrobię jakiś płaskownik albo jakąś konstrukcję, żeby to wszystko się mocowało do karoserii, było to wszystko solidnie. Wtedy będzie ten akumulator dokręcany po prostu do tego mocowania i będzie solidnie. Wtedy mi zostanie tutaj dość dużo miejsca i tutaj dość dużo miejsca. I tutaj w razie czego, jeśli będę musiał zrobić pompy paliwowe zewnętrzne, jako że tutaj jest dość blisko ta zaślepka do inspekcji pompy, to po prostu przerzucę przewody, ale to prawdopodobnie już pod karoserią i wyjdę sobie tutaj i tutaj po prostu założę zewnętrzne pompy i swirlpota, jeśli by był wymagany, żeby po prostu na zakrętach czy na przechyłach nie brakowało paliwa.
I wtedy to wszystko po prostu tutaj oddzielę jeszcze sobie ścianą jakąś aluminiową, także tutaj będę miał kawałek przestrzeni bagażowej, a to będzie zabudowane tak samo od góry, jak i od tej strony, że będzie to po prostu jakby osobne pomieszczenie w razie pożaru, czy coś jakby się rozlało, czy coś, tak jak to ogólnie przepisy wymagają. Także powinno to wszystko fajnie sobie działać i jakoś normalnie wyglądać, jako że później tutaj jak wsadzę wykładzinę, to nawet nie będzie widać, że cokolwiek jest pozmieniane. Będzie normalna cała przestrzeń bagażowa dostępna. A co do koła zapasowego, no to i tak jak to auto będzie na 18 czy 19, jeszcze nie wiem co ogólnie wstawię, no to i tak nigdy koła zapasowego sobie raczej nie wożę. Tacie ogólnie czasami wożę tam jakąś 17 czy coś, no ale to i tak jak coś to praktycznie nie używam, bo jak się rozetnie, no to wtedy tylko można z tego skorzystać, a tak to wystarczy zwykłe jakieś tam koło, tak zwane koło zapasowe w tych takich sprayach, to tutaj zawsze można sobie gdzieś wrzucić. Tak samo jakiś tam podnośnik i wszystko jest powiedzmy w miarę nadal do użytku. Dobra, myślę, że to nagranie będę kończył, bo jeszcze muszę nagrać Wam następną część porównania APEK, testu APEK do pomiarów na 1/4 mili od 0 do 100. Także montuję Wam ten odcinek i biorę się za następne nagranie. Także jeśli Wam się podobało, no to tradycyjnie zostawcie kciuka, zostawcie jakiś komentarz, sprawdźcie, czy macie subskrypcję. No i do usłyszenia w następnym nagraniu. Na razie, cześć.